Tym bardziej się, troszeczkę się dziwię, że, że dalej jeszcze nie jest to aż na tyle powszechne, bo do banków się przyzwyczailiśmy, tak? W bankach to mamy od dawna i wiemy doskonale, że, że te hasła, kody wpisywane w różnoraki <laughs> sposób są dobre. Przekonało nas to chyba. No to teraz zadbajmy o nasze dane, dane firmowe i dane prywatne.
Dlaczego M F A nie jest takie popularne, mimo to, że używamy go w bankach? Bo ludzie kojarzą banki z pieniędzmi wprost. Tak? To jest, jak się dostanie, to ukradnie mi pieniądze. Natomiast tutaj ta droga w przypadku wielu organizacji to nie jest taka oczywista, bo, e, no de facto bardzo często dane są tą walutą, e, i stąd hakerzy starają się spowodować, e, no, pewnego rodzaju szkody. Nie wiem, czy wiecie, ale w tamtym roku w Polsce było udanych ponad dwa, dwa tysiące siedemset czterdzieści cztery skuteczne ataki ransomware, o których wiemy oczywiście, bo o większości pewnie nie wiemy, bo się nikt tym nie chwali. I, i proszę sobie wyobrazić, co może być, y, skutkiem przestoju firmy, nie wiem, przez jeden, dwa dni, tydzień, dwa tygodnie. Nierzadko to oznacza, mówiąc wprost, bankructwo i to nie są jakieś historie wymyślone, tylko fakty z, z Polski, tak, że jest wiele firm, które ma problemy z powodu właśnie ransomware. Proszę sobie wyobrazić, jakie skutki niesie przestój, nie wiem, firmy produkcyjnej, a przy okazji odejście klientów, utrata wiarygodności bardzo często wiąże się z tym, że jesteśmy po skutecznym ataku, e, hakerskim, czyli firma traci klientów, bo klienci jej nie wierzą. Mieliśmy, jak jeszcze powiedzmy dwa, trzy lata temu byliśmy bombardowani informacjami o skutecznych atakach ze Stanów Zjednoczonych, tak w tej chwili praktycznie co tydzień, co dwa dni słyszymy o czymś skutecznym ataku w Polsce. Więc M F A jest takim podstawowym elementem higieny cyberbezpieczeństwa. Ja ze swojej perspektywy takiej rynkowej mogę powiedzieć, że jesteśmy na podobnym etapie rynku, jeżeli chodzi jak backup w roku dwa tysiące siedemnastym osiemnastym, czyli w tej chwili jest czas na M F A i warto pamiętać o tym, że jest to podstawowa metoda zabezpieczenia infrastruktury firmowej, jak i prywatnej oczywiście, czyli dostępu chociażby do mediów społecznościowych. Dlaczego